Drodzy emeryci i renciści, mamy dla Was niezwykle istotną informację, która pochodzi prosto z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS. Ten komunikat może mieć bezpośredni wpływ na Wasze finanse, comiesięczne wypłaty świadczeń oraz istotne zmiany w dokumentach, które Was dotyczą. Jeśli pobieracie emeryturę, rentę lub inne dodatki, koniecznie poświęćcie chwilę, aby zapoznać się z tym materiałem, ponieważ ZUS opublikował nowy, oficjalny komunikat, który może Was zaskoczyć. To nie są żadne plotki ani spekulacje. To potwierdzone informacje, które pochodzą bezpośrednio od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Czy słyszeliście już o pismach, które ZUS zaczął rozsyłać do seniorów w całym kraju? Niektórzy z Was już je otrzymali, inni dopiero je dostaną. Ale uwaga, nie każdy wie, jak prawidłowo je zinterpretować i co z nimi zrobić. W tych pismach znajdują się kluczowe informacje, które mogą wpłynąć na wysokość Waszych miesięcznych świadczeń. Mogą one dotyczyć zmian w zasadach waloryzacji, nowych dodatków lub procedur składania wniosków. Niestety, wielu seniorów ma trudności z zrozumieniem treści tych listów i nie wie, jakie kroki należy podjąć po ich otrzymaniu. W tym artykule szczegółowo wyjaśnimy, co dokładnie zawiera nowy komunikat ZUS, jak poprawnie go odczytać, co oznaczają poszczególne zapisy, a także, czy musicie coś podpisać, odesłać lub dostarczyć osobiście do placówki ZUS. Jeśli chcecie mieć pewność, że niczego nie przeoczycie i że wasze świadczenia będą bezpieczne, czytajcie dalej. Jeśli doceniacie takie przystępne i jasne wyjaśnienia, proszę, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. To dla nas ogromna motywacja, by tworzyć więcej takich treści, które pomagają seniorom w codziennych sprawach urzędowych. Dlaczego ZUS rozsyła te pisma? Przejdźmy do konkretów. W ostatnich tygodniach ZUS rozpoczął wysyłkę oficjalnych pism do tysięcy emerytów i rencistów w całej Polsce. Na pierwszy rzut oka te listy wyglądają jak standardowe dokumenty urzędowe, zawierają pieczątkę, podpis, a czasem także załączniki. Jednak ich treść może budzić sporo pytań, a nawet niepokój wśród odbiorców. I nie ma się co dziwić, nikt nie lubi niespodzianek, szczególnie jeśli dotyczą one pieniędzy, prawda? Komunikaty ZUS dotyczą różnych kwestii. Niektóre z nich informują o konieczności aktualizacji danych osobowych, takich jak adres zamieszkania czy numer konta bankowego. Inne odnoszą się do nowych zasad waloryzacji świadczeń, zmian w przyznawaniu dodatków lub warunków dalszego pobierania emerytur i rent. W niektórych przypadkach ZUS prosi o dostarczenie dodatkowych dokumentów, szczególnie jeśli ktoś osiągnął wiek, który wymaga ponownego przeliczenia świadczenia lub jego weryfikacji. Problem polega na tym, że język urzędowy bywa skomplikowany i nie każdy na co dzień śledzi zmiany w przepisach prawnych. Wielu seniorów, po otrzymaniu takiego listu, zwraca się o pomoc do swoich dzieci lub wnuków, pytając, co to za list? Czy coś mi zabiorą? Czy muszę iść do ZUS?
Właśnie dlatego przygotowaliśmy ten artykuł, aby wyjaśnić wszystko w prosty, zrozumiały sposób, bez zbędnych formalności i skomplikowanych sformułowań. Co sądzicie o takich pismach? Czy otrzymaliście już list od ZUS? Dajcie znać w komentarzach, jakie macie pytania, wątpliwości lub doświadczenia związane z tymi komunikatami. Co trzeba wiedzieć o nowym komunikacie? Po pierwsze, musicie wiedzieć, że nie każdy otrzyma list w tym samym czasie. ZUS wysyła je etapami, w zależności od regionu, rodzaju świadczenia, indywidualnej sytuacji każdego emeryta lub rencisty. Jeśli jeszcze nie dostaliście żadnego pisma, nie oznacza to, że temat Was nie dotyczy. Wręcz przeciwnie, warto być przygotowanym, aby nie dać się zaskoczyć. Niektóre listy wymagają od Was reakcji, takie jak podpisanie dokumentu, odesłanie formularza lub osobista wizyta w placówce ZUS. Znajomość tych wymagań pozwoli Wam działać z pewnością i spokojem, bez obaw o przeoczenie ważnych terminów. Po drugie, nie wszystkie listy niosą złe wieści. Wręcz przeciwnie, wiele z nich zawiera pozytywne informacje, takie jak podwyżki świadczeń, nowe dodatki przyznawane z urzędu lub na wniosek, a nawet jednorazowe wypłaty. Kluczowe jest jednak umiejętne odczytanie tych informacji. Na przykład wzmianka o zmianie zasad świadczeń może brzmieć niepokojąco, ale w rzeczywistości może dotyczyć korzystnej waloryzacji, która zwiększy wasze comiesięczne wypłaty. ZUS może także prosić o aktualizację danych, takich jak adres zamieszkania, numer konta bankowego czy zaświadczenie o zamieszkaniu w Polsce, szczególnie w przypadku osób, które część roku spędzają za granicą. Niedopełnienie tych formalności może skutkować wstrzymaniem wypłat świadczeń, dlatego warto działać od razu, aby uniknąć problemów. Podoba Wam się takie jasne i przejrzyste podejście do tematu? Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych ważnych informacji, które pomogą Wam w sprawach urzędowych. Dlaczego ZUS wysyła te listy teraz? Choć waloryzacja świadczeń miała miejsce stosunkowo niedawno, a 13 stycznia 2014 roku emerytura zostały już wypłacone, ZUS działa zgodnie z harmonogramem wynikającym z przepisów prawnych, które zmieniają się niemal co roku. W 2025 roku wprowadzono kilka istotnych nowości, takich jak nowe progi dochodowe dla dodatków, zmiany w limitach podatkowych czy zupełnie nowe świadczenia, o które można się ubiegać. ZUS ma obowiązek poinformować Was o tych zmianach, a Wy macie pełne prawo wiedzieć, co Wam przysługuje i jakie kroki należy podjąć, aby w pełni skorzystać z przysługujących świadczeń. Jak postępować po otrzymaniu listu? Jeśli otrzymacie pismo z ZUS, nie wyrzucajcie go i nie odkładajcie na później. Przeczytajcie je dokładnie, najlepiej kilkakrotnie, aby upewnić się, że rozumiecie jego treść. Jeśli coś jest niejasne, skontaktujcie się z infolinią ZUS, radzimy przygotować wcześniej pytania, aby rozmowa była konkretna i efektywna. Możecie też odwiedzić najbliższą placówkę ZUS, gdzie pracownicy pomogą Wam zinterpretować treść pisma. Jeśli macie w rodzinie osobę, która zna się na sprawach urzędowych, poproście ją o wsparcie, nie ma w tym nic wstydliwego.
Ważne jest, aby nie zostawać z tym problemem samemu i nie ignorować tematu. Czasem ZUS wymaga dostarczenia dodatkowych dokumentów, takich jak zaświadczenia o stażu pracy, okresach składkowych lub nieskładkowych. W takich przypadkach urząd wyznacza termin, zazwyczaj kilka lub kilkanaście tygodni, na uzupełnienie braków. Niedopełnienie tych formalności może prowadzić do wstrzymania wypłat świadczeń, dlatego działajcie niezwłocznie, aby uniknąć niepotrzebnych komplikacji. Uważajcie na oszustów. Niestety, w dzisiejszych czasach oszuści coraz częściej podszywają się pod ZUS, wysyłając fałszywe listy lub wiadomości z prośbą o przelew pieniędzy, podanie danych osobowych lub loginów do kont bankowych. Prawdziwy ZUS nigdy nie prosi o przelewy w listach, nie żąda dostępu do waszego konta bankowego ani nie wysyła SMS-ów z podejrzanymi linkami. Jeśli cokolwiek w otrzymanym piśmie budzi wasze wątpliwości, skontaktujcie się bezpośrednio z ZUS lub zaufaną osobą z rodziny, aby zweryfikować jego autentyczność. Drodzy emeryci i renciści, nie dajcie się stresowi, macie pełne prawo do jasnych i zrozumiałych informacji na temat swoich świadczeń. Emerytura to efekt waszej wieloletniej pracy, dlatego zasługujecie na pełne wsparcie i przejrzyste wyjaśnienia. Jeśli ten artykuł był dla was pomocny, udostępnijcie go innym seniorom, sąsiadom, znajomym, rodzinie. Razem możemy sprawić, że nikt nie przegapi ważnych komunikatów i każdy będzie wiedział, jak prawidłowo zareagować. Czy chcielibyście, abym przygotował kolejny artykuł, w którym szczegółowo omówię przykładowy list z ZUS linijka po linijce? Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dajcie też łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z ważnymi informacjami i poradami dla seniorów. Dziękujemy, że jesteście z nami. Życzymy Wam spokoju, zdrowia i bezpieczeństwa. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach.